Ostatnio rozmawialiśmy o tym, jak wydarzenia w League of Legends straciły na jakości. Mimo wszystko duża liczba z Was stwierdziła po tym filmie, że rzeczywiście coś jest na rzeczy, abstrahując od opłacalności przepustki, eventy straciły na swoim charakterze. Mówiłem również o tym, że w innych grach Riotu może nie dzieje się nie wiadomo co, ale tam eventy mają jakiś charakter, jakąś mniejszą bądź większą głębię. I niewiele później zauważyłem, że w Wild Rifcie pojawił się event Broken Blades, gdzie wybieramy stronę Riven albo Ireli, gdzie obie panie walczą mniej lub bardziej strzaskanymi ostrzami, wykonujemy misje i otrzymujemy do tego nagrody. Powiesz, że no to nic specjalnego, ale kurczę, misje zależne od ścieżki, którą obierzemy, to już jest coś więcej niż mamy aktualnie w lidze. Nie ukrywam, że jakoś mnie to tak nieco w oczy kole. Niemniej na dniach dowiedzieliśmy się kilku istotnych rzeczy. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy krótko o tym, co Riot planuje zrobić z mobilnością, jakie są w planach firmy nowe przedmioty oraz jak kolejne postacie w lidze czy opowiadane historie staną się bardziej różnorodne. No okej, zajmijmy się najpierw mobilnością postaci. Nie da się ukryć, że na przestrzeni sezonów cała mobilność mocno się rozwinęła. No kiedyś często polegała po prostu na przebieraniu girami po Summoner's Rifcie. Dziś prawie każda nowa postać ma narzędzia zapewniające większą lub mniejszą mobilność. A nawet jeżeli takich narzędzi nie ma, no to można oczywiście je kupić, bo od tego sezonu mamy przecież kilka nowych przedmiotów zapewniających mobilność. I Riot stwierdził, że coś należy w tej materii zrobić. Jak pisze RiotScruffy, czyli główny projektant rozgrywki, w pewnych miejscach zwiększenie mobilności dało niektórym postaciom zbyt dużo. Wyszczególniono tutaj trzy najważniejsze kwestie. Po pierwsze, systemowa mobilność przełamująca słabość klas. Czyli wyjaśniając, dawanie dasha off-tankom ze względu na Stridebreakera oraz ich możliwość przyspieszenia w runach. Znaczy, no świetnie, tylko nie rozumiem, dlaczego Rioterzy mówią o tym dopiero teraz, albo dzielą się z nami tym dopiero teraz. Jakoś, no ja słyszę to od dobrych paru miesięcy i sam też to zauważyłem, a no nie oszukujmy się, do wybitnych mechanicznie graczy na pewno nie należę, bo problem jest taki, że tak zwane molochy mają często widoczne słabości w postaci małej mobilności, którą łamacz falangi, pięknie brzmi to po polsku, po prostu rekompensuje.
Druga kwestia to dostosowywanie mobilności wykraczające poza normy gry. Czyli wyjaśniając, niektórym bohaterom nowe sposoby mobilności dają dużo więcej, a innym nieco mniej. Im więcej mamy dashów, tym w sporym uproszczeniu mamy więcej pola, mamy większe pole do ruchliwych zagrań, a oczywiście starsze postacie z wyjątkiem Lee Sina czy Kassadina mają tej mobilności mniej od tych nowszych postaci. Trzecia kwestia to zbyt duża, nieograniczona mobilność. Pokrótce polega to na tym, że Riot zauważa, że jeżeli mamy za dużo mobilności, to nasze działania mają zmniejszone ryzyko błędu. Jeżeli postać może wejść w przeciwników, okaże się to dość kiepską decyzją i później może sobie mniej lub bardziej spokojnie wyjść, no to jest to bardzo potężna funkcjonalność postaci. Za kilka patchy mamy zobaczyć efekty tych rozważań i prac Riotu nad tą materią. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie fakt, że Riot to zauważa i planuje coś z tym zrobić, jest jak najbardziej okej. Sam uważam, że mobilności w lidze z roku na rok jest coraz więcej i szczerze mówiąc nie jestem tego największym fanem. Dzisiejszy materiał będzie podzielony na trzy części. To była część numer 1, teraz dwójeczka, czyli nowe przedmioty. Jak pisze Riot Jag, jeden z projektantów gry, w najbliższym czasie otrzymamy nowe przedmioty. Według jego zeznania Riot pracuje nad dwoma nowymi przedmiotami i nad zreworkowaniem jednego już istniejącego. Jeden z dwóch nowych przedmiotów i ten reworkowany mamy zobaczyć już latem. Odnośnie tego trzeciego to nie wiadomo, może nawet efekty pracy nad nim zobaczymy w następnym presezonie. Pierwszym nowym przedmiotem ma być legendarny item dla tanków oferujący powiązanie. Coś podobnego jak przysięga Kalisty z sojusznikiem, czy działanie innych tego typu itemów jak Zeik czy Knight's Vow. Różnica będzie taka, że nie będziemy go wiązać z sojusznikiem, a z przeciwnikiem. I powiązanie ma polegać na tym, że jeżeli ten item kupisz, przeciwnik będzie tylko tobie zadawać mniej obrażeń, jak również ma oferować aurę zmniejszenia tenacity, czyli odporności na ceceki, jeżeli znajdziemy się blisko tego przeciwnika. Szczerze to nie do końca wiem, co myśleć na ten temat. Na przykład jesteś AD carry, który zrobi 10-0, bo zagrałeś zarąbiście ze swoim supportem, no i za to, że jesteś za bardzo do przodu, przeciwnik może cię ukarać. Nie wiem, czy jest to najlepsza droga. To już wam zostawiam do rozsądzenia, napiszcie proszę, co sądzicie o tym przedmiocie. Ja się szczerze mówiąc boję, że ten item będzie tak potężny, że będzie bardzo często kupowany i będzie niezwykle popularny. Ale akurat to, co mi się w tym przedmiocie podoba, to fakt, że jeżeli nasza postać nie za bardzo może split pushować, chodzi mi już o top lane, a przeciwny top laner ma takiego typowego split pushera, no to ten przedmiot może w pewien sposób to split pushowanie skontrować. I myślę, że to nie jest najgorszy pomysł. No właśnie, a propos split pushu, mamy taki przedmiot, który nazywa się Sanguine Blade.
Riot myśli o tym, aby nieco go zmienić. Z tego co zrozumiałem, planują pochylić się nad tym, czy item powinien dawać lethality, czy nie, ale co wiemy na pewno, że ma być silniejszy przeciwko puszowaniu wież i być takim bardziej charakterystycznym przedmiotem, który ma zwiększać siłę naszego bohatera w walkach 1 na 1. Ale co wiemy na pewno, że ma być silniejszy przeciwko puszowaniu wież. Zobaczymy, co z tego będzie, myślę, że brzmi to jak najbardziej okej. Trzecim przedmiotem jest legendarny item dla supportów, ale nie tanków, a raczej zaklinaczy, takich jak Soraka czy Nami. Riot zauważa, że te postacie często stanowią banalny cel dla przeciwnych, agresywnych postaci i często nie mają jak przed nimi się obronić. Moim zdaniem nie jest to do końca prawda, gdyż taka Nami ma jednak swój bąbel czy falę na RC, ale rzeczywiście problem bym skatalogował jako nieco inny, bo te supporty, może nie wszystkie, ale część z nich na pewno ma narzędzia, żeby się obronić, tylko te narzędzia są po prostu niewystarczające, bo często wystarczą 3 autoataki czy 2 umiejętności przy przeciwnych postaciach, aby u naszych enchanterów pojawił się szary ekran. I ten przedmiot ma dawać nagły przyrost rezistów. Riot podaje tutaj za przykład podobnego działania klepsydrę Zoni, ale statystyki mają być bardziej na supporta. Trzecia i ostatnia część dzisiejszego materiału dotyczy różnorodności postaci w League of Legends. I jest to dość trudny temat. Rzeczywiście mamy już tego typu kwestie w lidze, jak Neeko, mająca pociąg do pań, czy bardziej memiczne ciągoty Tarika do Ezreala, chociaż nie są one kanoniczne, ale ma być tego typu rzeczy więcej. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie mam nic do tego typu kwestii, bo w życiu każdy jest jaki jest i każdy co sobie robi, niech sobie to robi. Nic do tego nie mam oczywiście. Ale nieco się troszeczkę obawiam, że Riot może pójść tutaj za bardzo w Netflixową stronę. Choć z drugiej strony nie ma aż tak dużego pola w tej materii, przynajmniej moim zdaniem, żeby aż tak bardzo ten wpływ różnorodności mógł nawet największego hejtera zrazić, no bo też trzeba zauważyć, że taka Neeko, z tego co zauważyłem, przynajmniej jest dość lubianą postacią w League of Legends. Niemniej, nawet spośród aktualnych postaci dostaniemy pewne rozszerzenia. Mówiłem wam już o tym nie raz, nie dwa, że z lore da się wywnioskować, że Leonę i Dianę łączyło coś więcej niż tylko przyjaźń. No ba, nawet mówiłem wam o tym w serii Tajemnic i Sekretów, skąd o tym wiemy. I wiemy również od jakiegoś czasu, że Diana i Leona dostaną rozszerzenie swojej historii.
Niektórzy spekulują, że będzie to dość pikantne rozszerzenie, ale no cóż, poczekamy, zobaczymy. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, to spodziewajcie się mojego omówienia na ten temat. Ciekawe, czy będę musiał je ugrzeczniać, czy jednak słońce i księżyc będą świecić jednym światłem. Jakby coś, to spokojnie, ja wiem, że światło księżyca jest to odbite światło słoneczne. Kochani, to na tyle. Ostatnio pojawiło się właśnie kilka takich tematów, które chciałem wam po prostu przybliżyć. Dajcie znać, co o tych konkretnych zmianach sądzicie. Ja wam pięknie dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.